Co się dzieje?
Może przedłużają przerwę świąteczną do Wielkanocy? O, tak, proszę, wakacje, nadchodzimy. <laughs>
Moi drodzy, święto mówimy papa. Grudzień, 12 miesiąc w roku, obchodzony będzie jak każdy inny.
Ale tak nie można!
Niedobrze.
Za jakie grzechy ten grudzień?
Świąt nie da się zakazać. Dyrektor musi to zrozumieć.
Zostaw to dorosłym.
Jesteś śpiący. Słuchasz tylko mojego głosu.
Weź się w garść, wstyd mi za ciebie.
Co? Już dobrze.
Zakładam, że ma dość nieciekawą przeszłość.
1897.
Być może tam jest odpowiedź.
Jak długo ze sobą chodzicie?
My nie chodzimy za sobą.
Panie i panowie! Przed wami magiczny wehikuł czasu.
23 grudnia 1897 roku. Wiborg. A to co?
Zamek Kruków. Opuszczona od wielu lat stara posiadłość.
Baron von Kruk się zwe. Widzisz tutaj w kruczym gnieździe. Jesteśmy rodziną. Jutro okradniemy sanie świętego Mikołaja!
Co?
Okradasz mnie! Odstrzelę ci pośladki!
Baron von Kruk dba tylko o siebie. Musimy go powstrzymać.
Co pan powie na zdjęciu, no? Pewnie!
Selfie sobie zrobił?
Jak zostać świętym Mikołajem 3. Magiczny wehikuł czasu.